Siemano mordy, ja jestem Tyna, to kolejny odcinek na moim kanale. Widzowie, widzimy się dzisiaj na Case Hugu. Przypominam o giveawaykach dla was. Koska trwa, M cztery nadal, ta od grudnia się trzyma, Boże, co tu się dzieje? Zaraz będzie pół roku jeszcze wytrzyma, będzie tu wisieć. Ja nie wiem, nie wiem, nie wiem. Ale ważne, że koska jest nowa, nowa wam dorzuciłam, a my dzisiaj, widzowie, no, nie no, ale jak chcecie zgarnąć giveawayka, widzowie, kod Tyna i Ty, zapomniałabym normalnie, zapomniałabym. dwa dziesięć bonusu do doładowania macie, proszę bardzo, a my dzisiaj lecimy, otwieramy sobie Bloom Case'a, jak coś nam fajnego wypadnie, to robimy z tego battle. Co mam tu, co, co, co mam tu, co mam tu, złoty siedemdziesiąt sześć, za to nic nie zrobimy, więc <laughs> lecimy dalej, tak mi się wydaje, no to ile? Jednego low case'a, ale to byśmy do ustranej śmierci trochę otwierali. pięć siedemdziesiąt jeden, można coś skleić. Zobaczymy, jak się nie uda, to zaokrąglimy do sześciu złotych. Dobrze? Zaokrąglimy to, zaokrąglimy. Do sze-, za sześć złotych patelkę, widzowie. Za sześć złotych. cztery dwadzieścia low, low case, low case, albo nie, damy sobie indirect case'a sześć trzydzieści. Dobra, dobra, już tam nie kombinujmy. Bierzemy na czterech underdoga. Underdoga. O, opony do nas przyszedł jeden. Damy sobie dwóch kolejnych. Ile osób na stronie? osiem tysięcy. Bardzo dobre wyniki robi dzisiaj C S G O Skins i ostatnio w ogóle tak się normalnie podziało. No fajnie. Fajnie, że nam dało dwadzieścia pięć złotych. Fajnie. W sensie pięć, pięć. Jezu, ja już głupia jestem. Jezus Maria, no, no ciężko, ciężko, ciężko. Już chyba tego oponent to zgarnie. No, dwadzieścia dwa. No niestety, niestety lecimy dalej za sześć złotych. Próbujemy, próbujemy. Hmm, a jakbyśmy dali same indirect case'y sześć trzydzieści, tak o, na trzech, ale bierzemy underdoga cały czas. Underdoga. Na mniejszych kwotach próbujemy underdoga. Zobaczymy, czy nam się uda dzisiaj. To w sumie to robimy dzisiaj praktycznie kosę z sześciu złotych tak naprawdę, więc śmiesznie, śmiesznie. Dobrze, próbujemy, próbujemy. Co nam tu wypadło? Okej, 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 okej. Jest dobrze, jest dobrze. Oby była odbitka, chociaż trochę. O, tamten dostał, już poleciał. Żeby tylko Adrian nas nie przegonił. Mamy to samo, ale ja zostaję z tym. Mamy szesnaście złotych. Dobra odbitka. Bardzo dobra, jak na taką małą kwotę, co dzisiaj zaczęliśmy, więc jest ok. Dyszka przewagi. Tak naprawdę, w sensie dyszka dodatkowo. Tu można coś podziałać. Ja bym dała medium case'a. Tą nową po prostu eventówkę.
Co my tu mamy jeszcze? Co my mamy? Co my mamy? Plagę? Nie, czy ja takich... To damy jeszcze eventówkę jedną. Anime case'a, albo na buście damy. Na buście damy piętnaście siedemdziesiąt pięć. Dobrze, na trzech i bierzemy cały czas underdogi. Underdogi, to jeszcze nie jest czas na standardówkę, widzowie, tak mi się wydaje. Jak to zwalimy, to będzie trochę słabo, ale niestety, no tak to w życiu bywa. Chyba jest ok, tak, w miarę jest ok. Jeszcze oponent jeden musi mieć coś lepszego i teraz ma coś lepszego. Nie, no my mamy coś lepszego. Dobra, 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 jeszcze dwie skrzynki, jeszcze dwie skrzynki. Oponent się odbije, ja w to wierzę. Normalnie, złotóweczka, złotóweczka. I co tu naklejki? Naklejki, mamy te same naklejki, więc no niestety, niestety. Trzy dyszki mogliśmy mieć, niestety trzy dyszki. W ogóle widzowie, dziękuję Wam bardzo za live'a wczorajszego. Fajnie, że byliście. Mieliśmy rekordową liczbę widzów w pewnym momencie, więc jest gites, gites, gites. Bardzo fajnie, bardzo fajnie. Mm. Zastanawiam się w ogóle serwer Minecrafta już ten, ale jeszcze są prace w międzyczasie widzowie, więc jak coś, jak chcecie, to możecie wpadać mimo wszystko. Yy, info gdzieś Wam chyba w opisie, albo wbijajcie na Discorda, na Discordzie jest info, wrzucę Wam info i tak to będzie po prostu. No damy sobie, mamy dwie naklejeczki i jednego indirect case'a. Mm, dałam na standardówkę teraz i słabo nam leci, słabo nam leci, tu by underdog mógł siąść, mógłby siąść underdog. Niestety, no oponenta chyba nie przegonimy, tak mi się wydaje, tym indirect case'em, tu i samo jeszcze pompeczkę ma. No niestety osiemnaście złotych było do zgarnięcia, no ale próbujemy, próbujemy zrobić kosę, damy sobie dwa medium case, widzowie, teraz. Na czterech underdoga, underdoga, underdoga. Czy oponenci... O, ile oponentów, ile oponentów, dużo ludzi, dużo ludzi na battle przychodzi, bardzo dużo. Jakiś mister jest daddy, niezły daddy. No dobrze, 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 dobrze. No niestety, no ma jeszcze pompeczka nam wypadła, nie ma szans, a dwie dychy można było z sześciu złotych zrobić, widzowie. To jest bardzo dobra kwota, tak szczerze mówiąc, bo można troszkę tu poszaleć, tro-, troszkę, troszkę. Dam sobie na czterech standardówkę, teraz próbujemy, próbujemy, no jak nie wyjdzie, to trudno. Jeszcze możemy, jest połowa odcinka, możemy zmienić. Możemy zmienić kwotę, ale ja bym chciała z sześciu złotych zrobić. Chciałabym bardzo z sześciu złotych zrobić kosę, no dużo, dobrze im poleciało niestety. Adrianowi poleciało bardzo dobrze.
Ale no nie da rady, nie da rady, nie da rady. Ciężko, ciężko, bardzo ciężko. Próbujemy dalej, próbujemy dalej. Medium case. Co my tu mamy? Albo nie, wiecie co? Dajmy sobie C cztery i low case'a, low case, low case, low case. Na czterech. Czterech standardówka, no. Mogłam dać underdoga, ale no, no próbujemy. Próbujemy na standardówce. Niestety tylko dwie skrzyneczki mogę. Wiem, widzowie, zaraz spróbujemy low case'y, same low case'y, sześć low case'ów będzie, to będzie spoko, to będzie spoko. U, jakim poleciało normalnie. Adrian, coś ty porobił, co, coś ty zrobił. No, no, no. Super, super. Trzy dychy z sześciu złotych. Tu są naprawdę dobre profity, tylko trzeba, widzowie, troszkę, troszkę to ogarnąć. Damy sobie tak, pięć, pięć, pięć low case'ów, pięć low case'ów. Na trzech under, underdog, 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 tak, tak. Miód w Fordzie, niezły Ford, Ford. Fordy są spoko. No, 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 no i jak, jak to pójdzie, jak to pójdzie? Okej, chyba my idziemy, no nie, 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 nie. Myślałam, że przejdziemy, przyjmiemy prowadzenie niestety. Teraz nie wiem, za ile mamy. No, z oponentem, ostatnim oponentem walczymy. My mamy M cztery. Niech mu coś poleci lepszego, coś, coś lepszego. Chyba odbitka, ale nie da rady, no. osiemnaście złotych tylko z low case'ów było, z low case'ów, więc no. Dobra, widzowie, kombinujemy, kombinujemy. Coś całkiem za sześć złotych. Amber case'a jednego, widzowie. Na czterech underdog. Zobaczymy, no. Tu albo wygrywamy, albo jest totalna kraksa. Dam sobie boty. Bocik, bocik. Emily, Rosso i Alex. I co nam tu poleci? Co nam poleci? Chyba nie, no. Szm. Słabo, słabo, ale patrzcie, cztery dychy. Kopiujemy bitwę, widzowie. Damy na trzech underdoga. I co to poleci? Co tu poleci? To jest bardzo dobra skrzynka, bardzo dobrze poleciała wcześniej. Zobaczymy, jak teraz nam poleci. Hmm, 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 hmm. Michael chyba to zgarnie. Nie. Aha, Rosso, ale tu i tak dużego profitu niestety teraz tym razem nie było, więc kombinujemy dalej, kombinujemy. Co my tu mamy, co my tu mamy? Rust case'a bym wzięła i możemy indirect case'a wrzucić, tak w, wiecie, w pograniczach, w pograniczach, na standardówkę na trzech próbujemy. Boczuś przyszedł, niezły boczuś. Dobra, co tu dalej mamy, co tu dalej mamy?
Rosso przejął prowadzenie niestety. Rosso, Rosso to jest szef normalnie. No niestety, no nie udaje nam się dzisiaj nic, widzowie. Nie udaje nam się. Jedna odbitka była, tylko jedna. Jedna odbitka. Damy sobie tak teraz, o. Na trzech. Damy underdoga na czterech, o. Tak. Próbujemy, próbujemy. Rano. Nie znam. Lecimy dalej, dajemy sobie boty. Co tu dalej, co tu dalej? I... No my tego nie mamy niestety na razie. Walczymy z ranu, mamy te same naklejki, ale no to on to zgarnia niestety, no widzowie. Wydaje mi się, że to by było na tyle, nie będziemy się tak męczyć, widzowie. Otwórzmy sobie jeszcze Bloom Case'a, pokażę wam. Tu mamy bajonetkę ładną, normalnie akacza, akacza bym chciała takiego Asimowka można, Hyperbeasta, Hyperbeastik, patrzcie. I teraz mamy za czterdzieści jeden. Bardzo dobrze profity daje tak naprawdę, tylko nam wcześniej po prostu do batli dobrze nie podrzuciła. O, patrzcie, kolejny, kolejny, kolejny. I tak to jest, no widzowie. Mam nadzieję, że wam się odcineczek podobał. Zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie, wpadajcie na Discorda, wpadajcie na Discorda. A to by było na tyle. Trzymajcie się, siemano!